No nie gadaj, że jak ja tutaj kliknąłem, to on mi teraz coś będzie drukował, ty. Oh! No, siemanko, uszanowanko, z tej strony Tomi and welcome to
Want to bone up on your body? Well, follow me if you can stomach it.
My Amazing Human Body. Kościotrup, który niby jest normalny, a niby nie. Okay. Była kiedyś taka gierka, My Amazing.
Hi there. My name's Seymour Skinless. Come with me to discover my amazing human body. Click on here to start exploring.
Okej, niby to wygląda normalnie, ale muszę wam powiedzieć, że coś jest nie tak z tym kościotrupiksem. Znacie deala, tak? Jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał takie dziwne gierki, dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag kościotrup. A ja również być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Lecimy z tym, bebe!
Juniorku, ty lepiej nas nie strasz, bo babcia Granny nie ugotuje ci już pomidorówki lol.
Okej, dobrze, moi drodzy, ta gierka kojarzy mi się również z Baldim. Gdzie mam kliknąć? Tutaj? Okej, siema!
Okay, but before we start, I need to know who you are.
Zanim zaczniemy,
Please key in your name, then hit OK, and we can start exploring.
muszę wiedzieć, kim jesteś. Juniorski. I klikamy OK. Okej, okej.
Okay, let's go.
Nazywam się Juniorski. Co my tutaj możemy zrobić? Czekaj, back. Aha, to ja tutaj powracam do tego.
Hi there.
Dobra, spoko. Jestem jako juniorski. Secret file, missing attributes, jakieś search. Okej, tutaj coś możemy teoretycznie szukać. Print and copy. Czekaj, bo tu można coś wydrukować, ty! To jest grane. Ty, no nie gadaj, że jak ja tutaj kliknąłem, to on mi teraz coś będzie drukował, ty. Halo, ja nie mam tuszu, halo! Ty, on rzeczywiście mi drukuje, no zobacz, ty, pa! Nie gadaj, czekaj, na razie mi wydrukowało coś takiego, nie? To jest w sumie, no to, co teraz tutaj widzimy na tym ekranie. Nie gadaj w ogóle, że ta gierka jest taka, że ja będę musiał tutaj coś drukować, żebym znalazł jakieś sekrety. Nieważne, dobra, ciśniemy. Build me a body. Stwórz dla mnie jakieś ciało.
So, you want to play?
Siema!
Okay. All you have to do is collect all the bones and organs you need to build a body just like mine.
Okej.
There are 19 body parts to collect.
Okej.
And to collect each part, you have to answer one of my brain-teasing questions. Then you can have some real fun with my rather interesting collection of clothes and accessories.
Muszę odpowiedzieć ci na pytanie.
So, hit this button when you're ready for your first brain teaser.
Jestem gotowy. Gotowy. Mam tutaj kliknąć czy tu? Tu? Okej.
Okay! Woohoo!
Czekaj, bo on czegoś tutaj szuka. Oczka? Czy to są oczy?
<laughs> It's the eyes.
Oczy.
Here goes. The pupils in your eyes get bigger in bright light.
Jakieś pytanie będzie.
True or false?
Twoje źrenice powiększają się przy jasnym świetle. No chyba tak, nie? True.
That's right. Your pupils get smaller in bright light.
Naprawdę źle? A! Że one się robią mniejsze. Okej, już się zaczyna. Runtime error, restoring previous save point. Okej.
Wahey! Now that you've collected all 19 body parts, you can have some real fun. Follow me.
Już to wszystko zbudowaliśmy? Chodź teraz za mną. Gdzie on jedzie?
Looks kind of familiar. Why don't you give him a name?
Wygląda podobnie. Jak byś go chciał nazwać? Nie wiem, Juniorski 2.0? Nazwiemy go Juniorski 2.0. Okej. Incorrect name. Body? Spell my name. Jak on się nazywa? Segłoson? Spell my name. Halo? Let me fix that. Halo? Let me fix that. Halo? Ty nie gadaj, że on korzysta z mojego mikrofonu. Halo?
Great name! Now you can dress him up and take some photos.
Seymour. Możemy zrobić zdjęcia. Dobra, co my tutaj możemy zrobić? Czy ja mogę go ubrać? Incorrect format. Incorrect format. Buty też nie. Czapka też nie. To też nie. Ej, no nie gadaj, że papieros! Ale to przecież... To jest cenzura tutaj, ale ja widzę, że to jest papieros. Nie, no nie gadaj! Okej. Już widzę, że coś się dziwnego robi. Dajmy mu tutaj głowę. Mięśnie. Mięśnie nóg i mięśnie stóp. A fatal exception has occurred. Closing program. Zamykamy program. I co? Mam to odpalić na nowo? Czekaj. Juniorski? No to jestem ja. Okej. I don't recognize that name. Nie znam tego imienia. Okej. Full screen, play.
Hi there!
No siema.
My name's Seymour Skinless.
Build me a body. No to już mieliśmy, prawda?
So, you want to play? All you have to do is collect all the bones and organs you need to build a body just like mine.
Back. Back! A mogę tutaj coś szukać? Używając tej lupki?
There are 19 body parts to collect.
Dobra, ja już wiem, że tu jest 19 body parts, ale...
And to collect each part, you have to answer one of my brain-teasing questions.
Dobra, już to
Then you can have some real fun with my Rather interesting collection of clothes and accessories.
Skończ gadać! Back, back, back!
So, hit this button when you're ready for your first brain teaser.
Nie! Back! Back, back, back! Dobra, jest. Take me apart. Rozbierz mnie. Error when executing OP request at line number 214. What am I made of? Z czego jestem zrobiony? On, off. Click on a part of the body, then turn the switch on to find out more about it. Aha. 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 On, off. Click on a part and then turn the switch on to find out more about it. No nie mogę. Aha, tu jest lungs. Dobra, wyłącz. Albo raczej włącz.
Lungs.
Wypełnij je, obróć je, poke them, naciśnij, take an x-ray. Wypełnij je.
When they are full, an adult's lungs can hold about 180 cubic inches of air.
3 litry powietrza możemy mieć w płucach. Poke them. Naciśnij je. Take an x-ray. Trochę mnie ciarki przechodzą. To jest niby, wiecie jak, no taki X-ray, czyli Fatal exception has occurred. Closing program. Znowu mi program zamyka. Oh! No siema! Ha, ja wiedziałem, że ja mam to zainstalować gdzieś indziej, nie? Niżeli na swoim kompie. Siema. Trochę mnie ciary przychodzą. Mam to odpalić jeszcze raz? Who are you? Kim jesteś? What's going on here? Co tutaj się dzieje?
Hi there.
No siema. Take me apart. Teraz to nie działa. Me and my day.
Welcome to me and my day.
Ja i mój dzień.
Click on me in my bedroom to start my day.
Okej. Jedzonko. Picio. Czy mu serce bije i czy oddycha? Wstawaj! Myję zęby. Picio już mu się chce. Take a nap. Idź się przespać. Have a swim. Pływaj. Go dancing. Go cycling. Czekaj, bo... Walk the invisible dog. Idź z niewidzialnym psem. Visit the playground. Fly a kite. Puszczamy latawca. Read a book. Przeczytaj książkę.
Czekaj, bo ja bym musiał już pomału coś zacząć pić. Go fishing, czekaj. Have a drink, było tam. A, czyli jednak nie złapał tej rybki, no dobra. Paint a picture. Ale on w ogóle jeszcze nie jest. A, jest rzeczywiście tutaj. Spada mu ten. Watch TV. Oglądaj telewizję. Eat sandwich.
Oh, wow!
Ale to mi idzie do góry ten hunger, czy mi nie idzie do góry? Play ball. Ja się chcę jeszcze napić czegoś, bo widzę, że mi thirst spada. Eat sandwiches, dobra. Take a bath, have a drink. Czy ja muszę zrobić tak, żeby on był mega zmęczony? Patrz, napiliśmy się i ten thirst mi nie idzie do góry. Go running.
Oh, wow!
I to też chyba. Nie wiem, czy to spada, czy nie. Go cycling. Tu się w ogóle. A, rzeczywiście, patrz teraz.
Whoa!
Okej, zaczyna mu szybciej serce bić. Take a nap. Czemu mu to serce tak bije szybko, nawet jak on śpi?
Hey.
Read a book, visit the playground, watch TV. Patrz! Oh my god, it hurts! To mnie boli. Ja już widziałem, że mu serce szybciej biło. Tutaj w ogóle nagrobki wyskoczyły. A fatal exception has occurred. Closing program. No to już wiem. On się cały czas wyłącza, nie? Oh my god. Już mi coś wyskoczyło. I didn't deserve this. Nie zasłużyłem na to. I co dalej? It hurts 1. It hurts 2. Nie zasłużyłem na to. It hurts 3. Nie zasłużyłem na to. 4. Tu jest napisane to samo. 5 to samo. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 razy napisał to samo. Jak sami widzicie, to jest wszystko to samo, nie? Więc ja muszę, czekajcie, wyłączymy. Mogę tak prawym nacisnąć i zamknij inne karty? Mogę. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1 jest it hurts. Po prostu tak, o, zrobione. Zamknij inne karty. Dobra, zostawimy sobie może załączony na razie ten notatnik. Ja odpalę jeszcze raz gierkę. This doesn't concern you. To cię nie dotyczy. You're not even who I should be talking to. Nie jesteś nawet tym, z kim miałbym przyjemność rozmawiać. W ogóle miałbym rozmawiać. Play.
Hi there.
Czy odblokowało mi się w końcu to tutaj Take Me Apart? Gdzieś mnie przekierowywuje.
Okej, dobra. Montażysto, tego niestety nie możemy teraz pokazać. Ale muszę wam powiedzieć, że jest tutaj operacja, gdzie wyciągali najprawdopodobniej wątrobę ze środka. How could you let this happen? Dlaczego pozwoliłeś, aby tak się stało? Tak bardzo cierpię przez ciebie. Ja nie rozumiem, co on w ogóle gada do mnie. Nie potrafię w ogóle zrozumieć, co on gada. Wydaje mi się, że on gada cały czas it hurts me so much. To mnie tak boli. Find three messages that stay in there. Chyba powiedział. Znajdź trzy wiadomości, które są w środku. Musisz je znaleźć najprawdopodobniej. On coś tam mówi. Będę czekał na ciebie. I will wait. Będę czekał na ciebie. Musimy znaleźć jakieś wiadomości najprawdopodobniej. Okej, spróbuję odpalić jeszcze raz tą gierkę. Dobra, i teraz chyba najprawdopodobniej potrzebujemy tych
Hi there.
Me and my day. To normalnie działa.
Welcome to me.
Cofnij, take me apart. Dobra, to na razie znowu nie działa, czyli musimy tak jakby od nowa grać. Mamy search i Okej. O, no coś znalazłem. No coś a jest, rzeczywiście, pojawiło mi się w folderze z grą. Ja wam to szybko przetłumaczę. To takie ekscytujące. Moje marzenie w końcu się spełniło. Po latach pracy dla Dorlinga w końcu awansowali mnie na stanowisko głównego dyrektora nowego projektu. Projekt będzie najnowocześniejszą grą komputerową, która nauczy dzieci w każdym wieku o ludzkim ciele. Jako osoba, która zawodowo pracuje przy komputerach, to jest coś dla mnie. Chciałabym. Tylko żeby mój narzeczony choć raz był szczęśliwy z mojego powodu. Rozumiem, wścieka się, odkąd ciągle przekładam nasz ślub, ale to dla dobra naszej sprawy. Ta praca jest dla mnie ważna i będziemy stabilni finansowo w przyszłości. On musi po prostu być cierpliwy i rzucić palenie, ponieważ to w niczym nie pomoże. Mogę odpalić tą gierkę? Mogę odpalić normalnie tą gierkę. A rzeczywiście tam na dole coś w lewym dolnym rogu pisało Dorling.
Hi there.
Okej, no dobra, i co dalej? A tu jest secret file. Czekaj, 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 bo to tak jakby nie działa.
Hi there.
Secret file, missing attributes. Czy jeszcze musimy znaleźć najprawdopodobniej?
So, you want to play? Okay. All you have to do is collect all the bones and organs you need to build a body just like.
Dobra, musimy poczekać, aż on skończy tutaj gadać. Wydaje mi się, że tutaj też znajdziemy jakiś notatnik. Dobra, on skończy gadać i klikam search. O, jest, dobra. Jest tutaj gdzieś. O, nie widzę.
Nie widzę żadnej notatki na razie. Okej! A ja w to klikam i pojawia mi się kolejna notatka. Dobra. Tłumaczymy ją sobie. To nie jest coś, o czym chciałam pisać, ale martwię się o niego. Wczoraj wieczorem zdiagnozowano u niego raka płuc i wkrótce będzie musiał szukać pomocy lekarskiej. Zamierzają spróbować wykonać operację płuc, aby spróbować usunąć raka, ale to ryzykowny zabieg, dlatego tam mi wyskoczyła właśnie operacja. Obiecuję, kochanie, że jak to wszystko się skończy, weźmiemy ślub. Okej, jeszcze została mi najprawdopodobniej ostatnia notatka, bo on mówił chyba coś o trzech. Więc wejdźmy sobie, może to już byliśmy, więc wejdźmy może tutaj. What am I made for? I czy znajdziemy tutaj jakąś notatkę? Dobra, tutaj na razie niczego nie widzę. Nie wiem, czy mogę tutaj coś kliknąć, mózg czy coś takiego. Nie, tu nie działa, więc jedźmy może na dół. Search. A może tutaj będzie, nie? On coś mówił o raku płuc. Nie, jak sami widzicie, tutaj na razie nigdzie żadnej notatki nie ma. Ewentualnie musimy wejść tam jeszcze raz. Czekaj, lungs, no wiemy, ale nie mogę zejść na dół w ogóle, nie? Lungs, on, załączamy. To się przemienia. I może... Czekaj, search?
Lungs.
Search i może teraz tutaj... Nie, no nie ma na razie tutaj nigdzie. O, jest, mamy! Jaka to jest numer 3? Okej, dobra, chyba umarł, tak mi się wydaje. Nie, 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 jak to się mogło stać? Mieli być profesjonalistami. On był obudzony. Teraz go nie ma. To jest okropne. Okej, czyli ktoś umarł na raka płuc i najprawdopodobniej... Mogę to odpalić jeszcze raz, bo wydaje mi się, że musiałem chyba 3 znaleźć. Okej, chyba jeszcze muszę jeden znaleźć. Najprawdopodobniej będzie gdzieś tutaj, gdy my je... Take me apart. Nie, to na razie nie działa. Więc wejdźmy sobie na tą gierkę.
Welcome to me and my day.
I szukamy, nie?
Click on me bedroom to start my
O, jest, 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 jest! Mam, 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 mam. Numer 4. To wszystko moja wina. Gdybym była przy nim tylko wtedy, gdy mnie potrzebował. Nigdy nawet nie zdążyłam się pożegnać. Nadal słyszę jego krzyki agonii. Przepraszam. Gdybyś tylko wiedział, jak bardzo cię kocham. Jeszcze musimy znaleźć? Teraz to zadziała? Take me apart. Nie działa nadal. Więc gdzieś jeszcze musimy chyba jeden znaleźć, z tego co mi się wydaje, co? No może jak teraz kliknę ten secret... Okej, działa. Przekierowywanie. Otworzył mi się YouTube. Załączymy... Nie, napisy są niedostępne. Więc nie będzie tu chyba najprawdopodobniej żadnego sekretu. Czyli to on umarł? No dobra, ale czy będzie tutaj coś więcej? Przechadzają się. On miał raka płuc i umarł. Dobra, mamy kolejny obrazek. Zamazana twarz. No jakbyś inaczej. Nie wiemy tak naprawdę, jak on wyglądał. Ponieważ tam widzieliśmy tylko ręce, tutaj widzimy go z tyłu, a tutaj oczywiście ma zamazaną twarz, nie? No jakbyś inaczej. Czekajcie, ja sobie to może przewinę. Nie wiem, czy tutaj wyskoczy jakiś kodziks. No nie za bardzo chcę to przewijać, żeby sceny nie było. I co teraz będzie?
I miss you. Tęsknię za tobą. Wydaje mi się, że tu jest coś głębszego w tej gierce. Wydaje mi się, że może twórca tej gierki, on po prostu może, albo ona miała może męża, albo tu chodzi o ojca, który palił cały czas papierosy i dostał tego raka płuc, nie wiem. Zjedźmy na dół i mamy Seymour Williams 1969-1997. Czyli żył raptem niecałe 30 lat, zauważcie. 28 lat żył. No dobra, Seymour Williams. Kto to był? Seymour Williams. Ale czekaj, bo gierka jest z 97, grafika. No wyskakują mi tutaj jakieś dziwne osoby, nie? Komentarze są wyłączone, więc pokaż mniej. No komentarze są wyłączone. I co dalej? Mogę wejść do tej gierki znowu? O, mamy coś nowego! I forgive you. Wybaczam ci. Czyli ten Seymour Williams to jest ten kościotrupeks. On żył 28 lat. Tworzyli o nim grę. Dlatego mieliśmy papierosy, dlatego mieliśmy... Czekaj, bo tutaj się chmury ruszają. Dlatego mieliśmy papierosy, dlatego mieliśmy płuca, że mogliśmy je dotknąć. Później widzieliśmy prześwietlone płuca i najprawdopodobniej na tym prześwietleniu też widzieliśmy raka płuc. Tylko z racji tego, że ja nie potrafię odczytać takich obrazów, to nie wiedziałem, że tam był rak płuc. Okej, wybaczam ci. I co dalej? Koniec. Mogę odpalić tą gierkę jeszcze raz? Dorling Kindersley. 9.7, full screen. Play.
Hi there. Okay, but before we start, I need to know who you are.
Take me apart. A, czyli to już jest chyba koniec gierki.
Please key in your name, then hit OK, and we can start exploring.
Okej, dobra. Znaleźliśmy tak naprawdę wszystkie sekrety. No juniorski, Start Exploring to już znamy.
Okay, let's go.
Pliki mi się nie wykasowały i musimy tak jakby znowu od nowa zacząć, więc moi drodzy, ten kościotrupek tak naprawdę kiedyś żył. Miał 28 lat, gdy umarł na raka płuc i Dorlin to jest najprawdopodobniej kobieta, która stworzyła tą gierkę. To ona zrobiła hołd temu gościowi? Nie mam pojęcia, nie? Dobra, a jak ja wejdę...
Are you sure you...
Patrz, tak, wychodzimy z tej gierki, odpalimy ją jeszcze raz i zobaczcie, że tutaj na dole pisze, widzicie?
Okay, see you soon.
Dorling Kindersley. Ja sobie to skopiuję. I co my tutaj mamy? Jakaś książka. Dorling Kindersley. Wydaje mi... Jakieś książki wyskakują. A jest, rzeczywiście, patrzcie. Czy to była jej książka? Czy to jest ona? Czy to jest on? A wejdźmy może na YouTube'a. Dorling Kindersley Vision Partridge Films, The Disney Channel. Ale o co chodzi w tej gierce, nie? My Amazing Human North American Version. Czyli tu jest, rzeczywiście, tu była też ta gierka. Dorling Kindersley. I to jest prawdziwa gierka.
Start exploring. Oh, you want...
Joseph Simon.
Here goes.
A, i to jest normalna gierka, gdzie tutaj mieliśmy normalnie podpowiadać.
In your photo gallery.
Mogliśmy tutaj ubierać tego kościotrupiksa. Tutaj też sprawdzaliśmy płuca, zauważcie. Mogliśmy je odwrócić, mogliśmy je dotknąć.
Okej, tutaj niby też mamy jakieś jelito grube, jelito cienkie chyba. Mamy też miednicę. Pelvis? Naprawdę można to dotknąć. Możemy też zrobić X-ray. Okej, wygląda to dosyć creepy.
I haven't had...
Okej, on tutaj też miał, widzicie? Bicie serca. I mogliśmy wykonywać jakieś tutaj czynności.
Whoa.
Ale to była taka normalna gierka, ta była taka troszeczkę dziwna. Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek z The Amazing Human Body podobał. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostajesz na dłużej. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!